Jeżeli jesteście kierowcami i jeździcie po zmroku, albo jeździcie na rowerze i też jeździcie po zmroku, zapewne wiecie, jak ważne jest dobre oświetlenie. Mam tu na myśli odblaski, lampki rowerowe i tego typu rzeczy. To samo jest w przypadku dronów. Jeżeli latacie po zmroku, pamiętajcie, aby nasz dron zawsze był widoczny. W jednym z moich poprzednich odcinków prezentowałem takie lampki doczepiane pod miniaka i nie tylko, bo one pasują również do innych modeli dronów. Lampki miały w sobie zamontowane 3 diody, małą bateryjkę i zaczepiało je się tutaj pod ramiona. Z tyłu wchodziły idealnie w te kółeczka, natomiast z przodu trzeba było je troszeczkę cofnąć tutaj, w to miejsce, dlatego że w to kółeczko niestety się nie mieściły. Postanowiłem sprawdzić również inny rodzaj oświetlenia dla miniaka i zamówiłem coś takiego. Jest to taka nakładka, którą mocujemy na czoło drona. Wygląda ona w ten sposób. Mamy tutaj wbudowany port micro USB, małą bateryjkę i dwie diody, które świecą na kolor czerwony, ale bardzo, bardzo mocno. Uwaga! Mamy jeszcze dostępne bodajże chyba dwa albo trzy tryby. To jest pierwszy, to jest w sumie drugi. To jest trzeci. I koniec. W zestawie mamy też również kabel USB do ładowania oraz takie naklejki na wykończenie. I to w sumie wszystko. Zakładając miniakowi takie dodatkowe oświetlenie, zwiększamy jego wagę o 8 gram. Zanim przystąpimy do montażu, z miniaka trzeba wydłubać mu te oczy. Tu są takie dwie naklejeczki z lewej i z prawej strony. Na początku kiedyś myślałem, że to są jakieś wloty, ale to są tylko naklejki, które po prostu musimy wydłubać jakimś śrubokrętem, dlatego że zaczepy od tego oświetlenia wchodzą nam idealnie w te otwory tutaj. A więc tak wygląda efekt końcowy. Pyk.
Myślę, że całkiem spoko. W przeciwieństwie do tamtych małych lampek, które pokazywałem Wam wcześniej, tego nie musimy ściągać. Tamte lampki, siłą rzeczy, jeżeli chcemy miniaka transportować w case'ie, no to musimy je ściągać za każdym razem. Ja sobie opatentowałem taki pomysł na rzepy, ale no nie jest on zbyt praktyczny. Lampki generalnie tamte małe są naprawdę bardzo fajne. Dron jest bardzo widoczny z dużej odległości. W teście leciałem nim na 70 metrów w górę i było wszystko pięknie widać. Natomiast no, jeżeli chodzi o praktyczne użytkowanie, no to nie są one zbyt wygodne, ale można się do tego przyzwyczaić. Jeżeli chodzi o to, no to przeprowadzimy teścik krótki, na który Was serdecznie zapraszam i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Mini z piekła rodem.
Startujemy. Zobaczymy, jak to działa. Jesteśmy na 12 metrach i spróbujemy polecieć wyżej. Zatrzymałem się na 50 metrach. Słuchajcie, jestem 184 metry ode mnie. Nie jest jeszcze do końca ciemno i zobaczcie, jak pięknie widać. Wiadomo, w telefonie będzie troszeczkę to inaczej wyglądało. Ja na żywo widzę to zdecydowanie lepiej. Sami ocencie.
Ok, więc słuchajcie, no wydaje mi się, że test został przeprowadzony całkiem rzetelnie. Jak na warunki wieczorne, które tak do końca jeszcze nie są wieczorne, ponieważ mamy jeszcze dosyć jasno. Drona widziałem z odległości prawie 200 metrów na wysokości 50 metrów. Był on naprawdę daleko i jak na warunki wieczorne, gdzie tak naprawdę no nie są łatwe do latania, byłem w stanie bez problemów określić jego pozycję. Czy jest on skierowany do mnie przodem, czy tyłem. Także uważam, że gadżet jest naprawdę warty polecenia. Bardzo ciekaw jestem również Waszych opinii na ten temat, dlatego jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, śmiało zostawiajcie w komentarzu pod filmem. Ja się z Wami żegnam i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!